jedenastego października Liceum Ogólnokształcące w Rzepinie obchodziło jubileusz osiemdziesięciolecia. Z tej okazji odbył się zjazd absolwentów, który rozpoczęła uroczysta msza święta, a następnie apel na placu ratuszowym.
Jubileusz wyjątkowy, osiemdziesiąt lat szkoły tutaj na ziemiach zachodnich, osiemdziesiąt lat takiej wolnej Polski. Wspaniały jubileusz wspaniałej szkoły. Przyjechało wiele osób, ponad pięćset, którzy wiążą się bardzo z tą szkołą, identyfikują się z tą szkołą. Szkoła, która wychowała wielu sławnych ludzi, ale przede wszystkim bardzo dobrych, bardzo dobre osoby, które mają świetne charaktery, pomagają innym i nie tylko, że są bardzo dobrze wykształcone. Chcieliśmy połączyć przeszłość z teraźniejszością. Nasza szkoła, czyli dlatego jest zjazd absolwentów i jest ślubowanie uczniów klas pierwszych, ale jednocześnie w centrum Rzepina, bo szkoła odgrywa bardzo, bardzo ważną rolę w, tutaj w tym mieście i wszelkie uroczystości chcemy przeżywać razem z całą społecznością lokalną. Stąd też tutaj jest w centrum miasta, w sercu miasta, przed, przed ratuszem ślubowanie, jak również spotkanie absolwentów, którzy zdadzą za chwilę raport ze swojej obecności.
To kolejny jubileusz. Tydzień temu obchodziliśmy osiemdziesięciolecie powstania Szkoły Podstawowej w Kowalowie, której miałem zaszczyt być absolwentem. Dzisiaj również wielka uroczystość, osiemdziesięciolecie powstania Liceum Ogólnokształcącego w Rzepinie. I w tej chwili cieszę się z tego powodu, że Liceum Ogólnokształcące wiele, wiele lat temu zostało przy gminie Rzepin, ponieważ przy reformie samorządowej wszystkie szkoły ponadpodstawowe, szkoły średnie przechodziły pod jurysdykcję powiatów. Natomiast muszę się pochwalić również, bo będąc młodym radnym tuż po studiach, Podjęliśmy decyzję, że Liceum Ogólnokształcące w Rzepinie zostanie w Rzepinie i organem prowadzącym zostanie gmina Rzepin. I tak jest również do tej pory. I mimo wszystko, że gmina ponosi dodatkowe duże e, koszta, to jesteśmy dumni, że taką decyzję kiedyś podjęliśmy. Jesteśmy dumni z tego, że to liceum rzepińskie jest, ponieważ e, z roku na rok liceum zwiększa swój prestiż. W tej chwili mogę powiedzieć, że Liceum Ogólnokształcące w Rzepinie jest szkołą elitarną. A mówię to na podstawie chociażby tego, że jeszcze dziesięć piętnaście lat temu w internacie Liceum Ogólnokształcącego mieszkało około dwudziestu, może dwudziestu pięciu osób, natomiast w tym roku mieszka sto dwadzieścia uczniów. Także jest wielu chętnych, którzy chcą tutaj się edukować, chcą się uczyć, bo wiedzą, że w tym liceum naprawdę poziom jest wysoki i dzięki temu mogą później wybierać sobie dobre uczelnie. Dyrekcji i sobie życzę takiej współpracy, jakiej dotychczas, bo współpraca nasza jest wzorcowa chyba i mam nadzieję, że taką pozostanie.
Zjazd absolwentów stał się okazją do wspomnień, spotkań po latach i radosnego powrotu do szkolnych chwil.
Wirtualna strzelnica łączy technologię z tradycyjnym szkoleniem, stawiając na bezpieczeństwo i efektywność edukacji strzeleckiej. Uczniowie zespołu szkół w Rzepinie już od pewnego czasu mogą korzystać z tego nowoczesnego rozwiązania.
Realizujemy wiele projektów, tak jak ja zawsze mówiłam, że te projekty wspólnie z gminą Rzepin realizujemy i dzięki temu rozwija się szkoła, zwiększa się oferta edukacyjna naszej szkoły. A ostatnio gmina Rzepin przystąpiła do konkursu Ministerstwa Obrony Narodowej Strzelnica w każdej powiecie. No i proszę, jest strzelnica w naszej szkole, strzelnica wirtualna. Jako że mamy klasy mundurowe, klasy oddziały przygotowania wojskowego i klasę mundurową przygotowującą do pracy W policji, do pracy w Straży Granicznej. Jest to bardzo potrzebne miejsce, gdzie uczniowie szkolą oko, przygotowują się do zawodów strzeleckich, poznają broń. Więc ogromna radość, że ta strzelnica jest w naszej szkole i mogą z niej uczniowie już korzystać. Ale to nie jedyny projekt. Także projektów jest bardzo dużo, bo nasza gmina w ramach partnerstwa G siedem, czyli gmin z ościennych, przystąpiła też do projektu Innowacyjne formaty edukacyjne wspólnych lekcji. I to jest kolejny projekt, który już startuje i który będziemy realizować wkrótce, polegający na tym, że uczniowie szkoły podstawowej będą mieli zajęcia z programowania. Szkoła doposażona będzie w, właśnie w roboty, które będą umożliwiały tę pracę, jak również wycieczki szlakiem początków państwa polskiego, a licealiści z kolei będą uczyli się obsługiwać drona, nagrywać filmy z drona, a również będą się przygotowywali do egzaminu, do certyfikatów z języka angielskiego, które będą z tego projektu sfinansowane, jak również będą szlakiem polskich dróg się poznawać Polskę. Za te pieniążki powiem, że gmina Rzepin otrzymała około bodajże milion dwieście dofinansowania ze środków unijnych. Dzieje się dużo i ja się z tego bardzo cieszę.
Całkowity koszt realizacji zadania to sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, w tym dotacja Ministerstwa Obrony Narodowej sto dziewiętnaście tysięcy dwieście osiemnaście złotych i dwadzieścia groszy, a wkład własny to trzydzieści dziewięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt jeden złotych i osiemdziesiąt groszy. Ochotnicza Straż Pożarna w Rzepinie jest ważną instytucją społeczną działającą na terenie miasta i gminy Rzepin. Jednostka jest włączona do krajowego systemu ratownictwa gaśniczego, co oznacza, że może być dysponowana do działań nie tylko lokalnie, ale też na szerszym terenie.
Przede wszystkim mamy u siebie osoby, które mają kwalifikowaną pierwszą pomoc. To są osoby, które mają troszkę więcej mogą niż osoby z pierwszą pomocą. Czyli mogą udrożnić drogi oddechowe za pomocą przyrządów, są uprawnione do używania innych sprzętów i dzięki temu, jak wyjeżdżamy na jakiś wyjazd, czy to reanimacja, czy udzielenie pomocy osobie zakleszczonej w samochodzie, możemy po- pokazać bardziej lepszą pomoc, bardziej taką kwalifikowaną.
Aktualnie mamy dwudziestu sześciu członków, którzy aktywnie wyjeżdżają na akcje.
Mamy rocznie około stu pięćdziesięciu wyjazdów do różnych rzeczy, od pożarów po izolowane zdarzenia medyczne, gdzie musimy jeździć, bo na przykład karetki nie są dostępne. No i wtedy my jesteśmy pierwsi na miejscu i my udzielamy tej pomocy i czekamy, aż dojedzie jakaś wolna karetka. Jeździmy nawet do kotów na drzewie, także jest bardzo duży zakres akcji, do których nas się wysyła.
Mamy tutaj torbę R jeden i tam jest butla z tlenem, różne przyrządy udrożniające drogi oddechowe, na przykład rurki ustno-gardłowe, ajżele, bandaże, stazy, które nam pomagają. Stazy są przydatne przy krwotokach, możemy zabezpieczyć wszystko.
W tej chwili prowadzimy w szczególności zbiórkę za pośrednictwem portalu pomagam kropka p l. Zbieramy na uzupełnienie i rozbudowę naszego sprzętu medycznego. Mamy w tej chwili tak naprawdę jedną pełną, pełnowymiarową torbę P S P R jeden. Koleżanka dzisiaj w formie plecaka, koleżanka go pokazywała. Natomiast tak naprawdę powinniśmy takie plecaki mieć nawet trzy. Chcemy z tej zbiórki jeden taki plecak zakupić. Być może w przyszłym roku uda się zakupić kolejny, tak żeby sprzęt medyczny znajdował się na każdym samochodzie wyjeżdżającej do akcji. Będziemy się również starali tutaj w ramach pieniędzy uzyskanych z tej zbiórki zakupić ssak elektryczny, ponieważ na wyposażeniu standardowym są ssaki ręczne. Niestety one okazują się w wielu wypadkach, jak pokazuje nasze doświadczenie, niewystarczające, a my też czujemy taki moralny obowiązek, że jeśli tylko mamy możliwość podniesienia jakości naszych działań ratowniczych, zrobimy wszystko, żeby tak było, żeby jak najskuteczniej nieść pomoc. A oprócz niesienia pomocy, oprócz tych dwóch rzeczy, które wymieniłem, chcemy zakupić dodatkowe środki szkoleniowe, zarówno do szkolenia tutaj u nas wewnętrznie w jednostce tych, którzy są już u nas medykami, którzy mają K P P, jak również do szkolenia e, uczniów, osób z miasta, osób cywilnych, bo takie działania również przez cały rok prowadzimy, staramy się upowszechniać tę wiedzę o pierwszej pomocy, staramy się szerzyć te umiejętności w społeczeństwie.
Nawiązując do słów prezesa O S P Rzepin, link do zbiórki na zakup niezbędnego sprzętu ratowniczego znajduje się na ekranie.
dwudziestego października w Środowiskowym Domu Samopomocy w Rzepinie rozpoczęły się trzydniowe zajęcia komputerowe, które uczą podstaw praktycznej obsługi komputera.
Dzisiaj rozpoczęliśmy trzydniowe szkolenie komputerowe. Zacznie się właśnie, pan Andrzej przyjechał, przywiózł laptopy, wszyscy dostali po swoim laptopie, gadżety reklamowe. I taka niespodzianka w sumie dla nich, do końca nie byliśmy pewni, jak to będzie wyglądało, ale każdy ma swój komputer, swoje miejsce, ma dostęp do internetu, więc sobie korzystają pod okiem pana Andrzeja, który ich instruuje, co mają robić, jak mają działać. No i myślę, że wszyscy sprawnie sobie z tym poradzimy.
Ogólnie zajęcia mają przybliżyć uczestnikom e, obcowanie w ogóle z komputerem. E, Tym, którzy posiadają konta, będziemy w banku mówić o płatnościach elektronicznych, o e-receptach, o takich ułatwieniach, które pozwalają takie życiowe czynności wykonywać z domu, nie, nie wychodząc. Jest duże zainteresowanie, co mnie cieszy i myślę, że użytko, uczestnicy wyciągną z tego jakąś naukę na przyszłość.
Jak tam zajęcia się podobają?
E, bardzo się podobają. E, jestem bardzo zadowolona, uczestnicy też są zadowoleni i wszyscy się nie kłócą, e, wszyscy żyją w zgodzie i po prostu fajne są te e, zajęcia komputerowe.
Tu jest ładnie w, w ośrodku i, i ładna kierowniczka i e, mogę grać, mogę tego i mogę coś, coś pokładać i na, kom- na, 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 tych, na tych zajęciach i no i tak ogólnie e, fajne, fajne są te zajęcia.
Czego chciałbyś się nauczyć najbardziej tutaj przy pracy z komputerem?
Ja na komputerze to lubię, ja umiem na komputerze, ja znam się na komputerze.
No.
No ja internet to umiem obsługiwać, nie? Pewnie. No gry, gry jakieś lubię grać, oglądać mu filmiki na YouTubie i tak dalej, nie?
Będę chciała się nauczyć czegoś na pewno nowego, bo kiedyś już e, brałam udział w takich zajęciach i jak się dowiedziałam, że będą takie zajęcia, to bardzo się cieszyłam, nie mogłam się doczekać. E, No bo uważam, że jak są takie zajęcia, to się człowiek rozwija.
Praktyczna wiedza i możliwość ćwiczeń w bezpiecznym i wspierającym środowisku pod okiem fachowca z pewnością przyniosą uczestnikom rzepińskiego S D S-u wiele korzyści.
Zajęcia w klubie Senior Plus w Rzepinie obejmują wiele różnorodnych aktywności, a wśród nich jest poradnictwo dietetyczne, zajęcia komputerowe, rękodzieło czy warsztaty kulinarne. Gdy w miniony poniedziałek zajrzeliśmy z naszą kamerą do rzepińskiego seniora, odbywały się tam warsztaty krawieckie.
Pół roku temu rozpoczęliśmy cykl zajęć krawieckich. Dzisiaj seniorzy szyją kosmetyczki. Wcześniej szyli woreczki na susz lawendowy, dzisiaj jeszcze sznureczki do tego wkładają. Cały październik to tak naprawdę jest miesiąc poświęcony seniorom. pierwszego października przypada święto osób starszych, dwudziestego października Europejski Dzień Seniora, później w listopadzie jest kolejny Dzień Seniora, także świętować lubimy, pracować również lubimy. Mamy różne zaplanowane działania w tym tygodniu jeszcze. Jutro wizytę pani, która będzie prowadziła zajęcia z cyklu Dbam o siebie, takie kosmetyczne, również jutro zajęcia z rękodzieła. W środę zaczynamy już stroiki przygotowywać na cmentarz. W czwartek są zajęcia kulinarne, a w piątek wychodzimy ze Środowiskowym Domem Samopomocy. To jest taka już nasza cykliczna akcja, sprzątać cmentarze i czcić pamięć osób, które były kiedyś naszymi uczestnikami, a których już wśród nas nie ma.
Różnorodność aktywności realizowanych przez Klub Senior Plus w Rzepinie pozwala na wymianę doświadczeń, zacieśnia relacje i integruje uczestników, dając im możliwość rozwoju własnych pasji.
Klub Senior Plus, Klub Senior, Klub Senior, Senior Plus, Klub Senior Plus, Klub Senior, tu czujesz życia plus. Klub Senior Plus, Klub Senior, tu czujesz życia puls, życia puls.